Dla tych z Was, którzy na hasło Bill Gates, Public Enemy Number One reagują z entuzjazmem i mają wyrobione zdanie na temat jego osoby, muszę Was ostrzec. Materiał, który chcę Wam przedstawić, powstał z myślą, aby spojrzeć na jego osobę w sposób jak najbardziej obiektywny. Dlatego też nie oczekujcie, że będę powielał jakikolwiek hate speech. Słuchajcie, proponuję wszystkim usiąść wygodnie ze szklanką waszego ulubionego napoju i zrelaksować się, a Fa w Kulce zaprasza. Bill Gates, Public Enemy Number One. Moi drodzy, bardzo wiele możecie się dowiedzieć o Billu Gatesie z Wikipedii, także nie będę was zamęczał jego życiorysem. Chcę tylko zwrócić uwagę na parę takich rzeczy celem wprowadzenia. A więc urodził się 10 lat po zakończeniu II wojny światowej <clears throat> i od początku pochodził, wiadomo, że pochodził z dość bogatej rodziny. Jednak jego rodzina była raczej, pochodziła z bankowości. On nie poszedł w ich ślady. Wielu oczywiście już później zarzucało mu, że to jednak nie on zarabiał pieniądze i że to od początku było jak gdyby, że jest w tych spiskowych rodzinach. Jednak ja bym się z tym nie zgodził. W każdym bądź razie, jeżeli chcecie jego życiorys, to zapraszam Was do Wikipedii, jest dość ciekawy. W każdym bądź razie, słuchajcie, na co zwrócę tylko uwagę, to jest to, że dość szybko właśnie zaczął zajmować się komputerami. I już jako 14-latek podjął się nowego przedsięwzięcia, które było to stworzenie urządzenia do pomiaru ruchu ulicznego na bazie procesora Intel 8008. I Gates zarobił na tym 20 tysięcy dolarów. Jednak wtedy, kiedy okazało się, że ma 20 lat, że ma 14 lat, przepraszam, przedsięwzięcie po prostu straciło dynamikę. W 1973 roku zapisał się do Harvardu i tam chciał się przyjąć na prawo, jednak po jakimś czasie zrezygnował. <clears throat> Ale tam poznał swojego przyszłego wspólnika Stevena Ballmera. Microsoft powstał w roku 75 i to Gates skontaktował się z firmą MITS, twórcą mikrokomputera Altair, i zawiadomił ich, że z grupą znajomych pracuje nad interpreterem języka BASIC na tą platformę. W rzeczywistości Gates i Allen nawet nie posiadali tego mikrokomputera i nie programowali na nim. Chcieli po prostu sprawdzić zainteresowanie firmy.
I prezes zaprosił w odpowiedzi ich na próbną prezentację. I w ten sposób właśnie zapewnili sobie wejście na rynek komputerów. W roku 80. IBM zwróciła się do Microsoftu z propozycją napisania interpretera Basica do planowanego komputera osobistego IBM PC. Także tak zaczęła się właśnie współpraca Microsoftu z IBM. W 1985 roku Microsoft rozpoczął sprzedaż detaliczną Microsoft Windows jako odpowiedź na Apple Macintosh, który zafascynował konsumentów ze względu na łatwość w obsłudze. Można powiedzieć, że właśnie od tego momentu wszystko już szło całkiem dobrze dla firmy i dalej już szły Windows 95, Windows 98, XP. Od założenia Microsoftu w 1975 do 2006 roku Gates miał decydujący głos w strategii biznesowej firmy. Agresywnie dążył do poszerzenia zestawu produktów Microsoft, a gdy firma zyskiwała dominującą pozycję, Gates zaciekle jej bronił. Jako dyrektor Gates regularnie spotykał się z kadrą menedżerską. Wielu przedstawia go jednak jako człowieka nieprzyjaznego, krytykującego podwładnych za błędy popełnione w strategiach biznesowych. Jednak czy można się mu dziwić? Później zapoznam Was troszeczkę z moją wersją tego wszystkiego, ale pomyślmy, że jednak tak naprawdę on był założycielem firmy, prawda? Także jak najbardziej chciał, żeby ta firma się rozwijała. 15 czerwca 2006 Gates ogłosił, że przez najbliższe 2 lata będzie się stopniowo wycofywał z spełnionej przez siebie funkcji, by móc poświęcać więcej czasu na działalność dobroczynną. 6 lat wcześniej, biorąc przykład z innych biliarderów, Gates i jego żona założyli Bill i Melinda Gates Foundation. W każdym bądź razie, co zarzuca się Billowi Gatesowi? Pierwsze, przez wiele lat był dla wszystkich uosobnieniem cynika, który w pogoni za sukcesem wykazywał całkowity brak skrupułów, niszcząc konkurencję, monopolizując rynek. Wielu dopatruje się spisków, w którym uczestniczy. Albo FBI, CIA, IRS, NASA, masoneria, Illuminaci, Żydzi, kosmici, Lucyfer. Wielu jest przekonanych, że właśnie Gates z nimi dokonuje jakiegoś zamachu na ludzkość. Drugie, jest jednym z najbogatszych ludzi na świecie i zna wielu bogatych ludzi. To już jest przeciwko niemu.
Trzecie. W 2015 roku na konferencji TED Talk Bill Gates powiedział, jeżeli coś zabije ponad 10 milionów ludzi w ciągu najbliższych dekad, najprawdopodobniej będzie to wysoce zakaźny wirus, a nie wojna. Do tego było jeszcze oczywiście parę komentarzy. I tak w maju 2020 ukazał się artykuł na stronach teorii spiskowych, w którym zaznaczone jest, że pozew sądowy został właśnie wytoczony przeciwko Melindzie i Billowi Gates za zbrodnie przeciwko ludzkości. Czwarte, problemem jest, że po Microsoftie zamiast zaszyć gdzieś na jakimś rancho, jak milionerzy powinni robić, on po prostu zaczął wydawać pieniądze na problemy świata. I to już jest dla wszystkich bardzo, bardzo zastanawiające. No i właśnie COVID-19. No właśnie, tu jest wielki problem, ponieważ dla niektórych jest tak, że Bill Gates wszczepić chce wszystkim mikrochipy, które mają śledzić nasz każdy ruch lub zmieniać nasze DNA, lub mają uśmiercić połowę naszego globu, lub też mają spowodować bezpłodność, mają być też znakiem antychrysta. Dodatkowe dowody wskazujące Billa Gatesa: współpraca z bilionerami i firmami farmaceutycznymi, współpraca z WHO, szczególnie finansowanie i szczepień. Dofinansowanie oraz pomoc w projekcie ID 2020, która proponuje użycie technologii w celu ochrony dokumentów oraz ochrony danych osobowych. Stosunek bilionera do prawa ochrony własności intelektualnej jest dla wielu dowodem na jego chciwość. Do tego historia wypowiedzi Gatesa powielana przez wielu internautów o konieczności zmniejszenia liczby mieszkańców na Ziemi o 3 biliony ludzi jest dla wielu dowodem na planowanie ludobójstwa. Jak widać z powyższych, Bill Gates ma plan na panowania nad całym światem, na co dodatkowym dowodem ma być to, że podobno został największym właścicielem ziemi w USA. Jeżeli dodamy do tego jeszcze sprawę z przyciemnianiem słońca, która tak naprawdę zwróciła moją uwagę na Billa Gatesa, to w tym momencie możemy powiedzieć już, że rzeczywiście, wow, kim on jest. Moi drodzy, za chwilę wszystko wezmę pod lupę, ale jeszcze zastanówmy się nad tym, kim są krytycy Billa Gatesa, ponieważ jest ich naprawdę bardzo dużo i musimy o nich wspomnieć. Więc do największych krytyków Billa Gatesa należał na pewno były prezydent Donald Trump, który określał bilionera wrogiem Ameryki i wolności.
Dodatkowo oczywiście Alex Jones, ultraprawicowy prezenter radiowy programu Alex Jones. No i oczywiście Putin, który nie jest fanem bilionera i poprzez stację RT bardzo często krytykuje bilionera. W Stanach Zjednoczonych organizacje radykalno-prawicowe, które zawsze walczą przeciwko wolnościom dla gejów na przykład. W Stanach Zjednoczonych chrześcijanie stanowią większość, 65% populacji, 43% protestanci, 20% katolicy, 2% mormoni. 26% Amerykanów nie wyznaje żadnej religii. Większość, 81% to protestanci. Pulpity kaznodziei mają ogromny wpływ na opinię publiczną w Stanach. Pastor Rick Wiles był pierwszym, który połączył Billa Gatesa z Antychrystem. Podobnie pastor Tony Spell z Luizjany, anty-mask, anty-WHO. Organizacje wyznaniowe chrześcijańskie, muzułmańskie otwarcie krytykują bilionera, który finansuje promowanie antykoncepcji w krajach średnio i mało rozwiniętych. World Doctors Alliance od początku uważało Billa Gatesa za tego, który przyczynił się do powstania COVID-19. Billa i Melindy Gates przysporzyła sobie wielu wrogów. Od lat programy pomocowe dla państw mało rozwiniętych często stanowiły łapówkę za podpisanie umów, przyznawanie koncesji i temu podobne. Średnio 3/4 z tej pomocy trafiało jako łapówki w kieszenie polityków z krajów afrykańskich. W ten sposób płacono za koncesje dla kopalń czy też ulgi podatkowe. No cóż, a ten kolega nie lubi Billa Gatesa tak dla sportu. No cóż, nic nie mogę na to poradzić. No moi drodzy, a teraz bez przedłużania zajmijmy się Gatesem. Czas zająć się zagadnieniami, co tak naprawdę mamy przeciwko Gatesowi i jak możemy to wszystko rozwikłać. To jest z tym cynizmem Billa Gatesa oraz jego monopolizacją rynku. Słuchajcie, Bill Gates był twardy w obronie praw Microsoftu, firmy, którą założył w bardzo młodym wieku i w którą włożył wiele energii. Jednak wystarczy zapytać kogokolwiek, kto założył własną firmę i odpowie ci, że tak samo walczył o wszystko. Dodatkowo wizja, którą miał, wizja potentata, miała sens z różnych względów i już wtedy wiedział, że właśnie istnienie jednego systemu operacyjnego głównego ma sens, ponieważ nie musiał, właśnie nie trzeba było używać wielu różnych operacyjnych systemów.
Pamiętajmy, że historia mogła się potoczyć zupełnie inaczej. Gdyby IBM nie uległo naleganiom Gatesa, aby MS-DOS, w którym jednostki IBM były wyposażone, był licencjonowany przez Microsoft, zupełnie wszystko mogłoby się potoczyć inaczej. Były to czasy, kiedy producenci komputerów konkurowali między sobą, stosując inne procesory i struktury maszyn. Po przeanalizowaniu całego życiorysu Gatesa zwróciłem uwagę na coś dziwnego i chciałbym właśnie zwrócić Wam na to uwagę. Chodzi o jego odejście, to znaczy w czerwiec 2006 Bill Gates ogłasza, że zaczyna przejście do filantropii. Od tego momentu zaczyna się już jego odchodzenie właśnie i zmniejszanie akcji. Jednak moje pytanie jest w sumie, dlaczego to zrobił? Dlaczego odszedł z Microsoftu? Człowiek, który żył dla tej firmy, odchodzi w niesamowicie ciekawych czasach. Nie robi tego dla pieniędzy, nie odchodzi ze względów zdrowotnych, nie odchodzi ze względu na wiek. A więc pomyślmy przez chwilę. Po odejściu Billa Gatesa zmienia się długoterminowy plan na rozwój firmy. Microsoft się rozrasta, sprzedaje Xbox, konsolę. Jeżeli popatrzymy na to, jak Microsoft jako firma idzie, w którym kierunku, to naprawdę radzi sobie bardzo dobrze. I właśnie to mi dało do myślenia i tak naprawdę to nie zdziwiłbym się, gdyby kiedyś po latach wyszło, że Bill Gates został zmuszony do wycofania się z Microsoftu. Wystarczy zwrócić właśnie uwagę na te wszystkie zmiany, jakie zostały wprowadzone. Jego decyzja jest naprawdę dziwna. Człowiek z IQ ponad 160, Microsoft było jego dzieckiem, a on wycofuje się w momencie, kiedy po prostu dzieją się naprawdę niesamowite rzeczy, jeżeli chodzi o rynek. Jeżeli się zastanowimy nad tym, to na przykład dla takiego CIA, FBI, DEI oraz podobnych kluczem do sukcesu jest zawsze kontrola przepływu informacji. Jak nam wiadomo, te agencje rządowe, czy Armia Stanów Zjednoczonych, czy NASA mają dostęp do technologii, które będą dostępne za 25-30 lat. Nie można zaprzeczyć, firma idzie do przodu. Pieniądze. Tego się nie da zaprzeczyć. Bill Gates jest jednym z najbogatszych ludzi na świecie. Zarobił, zarabia i zarobi tony pieniędzy. Ludzie zarzucają mu, że fundację założył tylko, żeby odpisywać podatki. Słuchajcie, to jest kompletna bzdura i tak naprawdę tyle pieniędzy, ile on wydał na to, na fundację, to jest rzeczywiście imponujące. Pamiętajmy też, że został najmłodszym bilionerem.
Jeżeli tak naprawdę chce zarabiać biliony, to nie rozumiem, dlaczego rozstał się z Microsoftem. Zarobiłby o wiele więcej w ten sposób. Bardzo to jest dziwne. W każdym bądź razie wielu miliarderów raczej po cichu starałaby się w jakiś sposób zainwestować pieniądze w jakieś spółki na Kajmanach, Jersey czy jakimś innym raju podatkowym. No cóż, jeżeli, tak jak mówię, bardzo dziwny sposób Gates musiałby sobie wybrać, jeżeli tak naprawdę zależałoby mu tylko i wyłącznie na pieniądzach. Co do jego wypowiedzi z 2015 roku o tym właśnie, że zagraża nam wirus w najbliższych latach i musimy na to uważać, no cóż, moi drodzy, <laughs> to jest aż dziwne. Człowiek, który po prostu pracował z wirusami, ponieważ pamiętajmy, że jego fundacja zmagała się i z MERS-em, i z Ziką virus, i z Ebolą, słuchajcie, i z H1N1, także on dobrze sobie zdawał z tego sprawę i to, co mówił, to po prostu mówił i tego się obawiał. Jakby nie było, pracował z ekspertami. To, że zarzuca mu się, że niby wiedział właśnie o tym, że będzie coś takiego i że to zaplanował, no naprawdę <laughs> bardzo, bardzo, no to nie jest śmieszne, ale bardzo dziwny zarzut. Jeżeli chodzi o pozew sądowy do International Human Rights Tribunal, to moi drodzy, jest to kolejny fake news, który dość długo pojawiał się na stronach i dodawał amunicję tym, którzy chcą dyskredytować nie tylko Gatesa, ale również jego fundację i WHO. Co ciekawe, zaprzeczenia, rozprostowania są dla wielu dowodem na to, że to Bill Gates rozkazał zatuszowanie pozwu. Słuchajcie, sprawdzałem to wszystko i sprawdzałem ten pozew. Moi drodzy, jest to zupełna bzdura, kompletna. Prześledziłem to wszystko, wszedłem również na stronę, która niby właśnie była stroną tego trybunału. Jest to zupełnie fake website i ona ma służyć jedynie właśnie do potwierdzania wiarygodności takich bzdurnych pozwów. To jest jednak dowód na to, jak zorganizowane są te fake newsy, że one już są całkiem profesjonalne, że jest to już jak gdyby taka kampania i w ten sposób są właśnie prowadzone te fake newsowe sprawy.
Wydaje mi się, że to jednak mówi coś o nas, ponieważ jest nam łatwiej uwierzyć, że Bill Gates i jego fundacja to przykrywka do czegoś, niż to, że ktoś może po prostu wydawać biliony i po prostu chcieć nieść pomoc ludziom. I słuchajcie, im bardziej się przyglądałem działaniom, tym bardziej wyłania mi się właśnie postać człowieka, który chce zmienić świat. Zgodzę się z tym, jego podejście jest zupełnie inne, ale jego działania wydaje mi się, że wychodzą właśnie z dobrego serca. O ile informatyk może mieć dobre serce oczywiście. Widzę jednak w tym, co robi, że z racji tego, jak jest, to chce po prostu odnosić sukcesy we wszystkim, za co się bierze. Jak się nad tym zastanowić, to właśnie chodzi o to, że dla wielu jego działalność ta charytatywna jest nie na rękę. Dla kogo? Dla tych, którzy opierają się właśnie na tym, że poprzez pomaganie w jakiś sposób biednym krajom coś od nich biorą, coś od nich wyciągają. Pamiętajmy, że pomaganie ma swoją cenę. Do tej pory dużo organizacji charytatywnych zajmowało się przemytem broni, czy też ludzi oczywiście. Problem z fundacją Billa Gatesa jest taki, że nie można ich przekupić. To jest właśnie taki tego typu problem. Dlatego lepiej jest ich zdyskredytować i bardzo często właśnie tak się zdarza. Pamiętajmy, że nikt do tej pory na taką skalę nie działał właśnie jak ich fundacja. W przeciągu roku zatwierdziła dotację na 5 miliardów dla ponad 1000 organizacji. Od początku działalności do 2019 roku przekazała dotację na kwotę 55 miliardów dolarów. Dla porównania, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy w jednym roku zebrała 28 milionów dolarów. Popatrzcie, że też jest coś ciekawe, ponieważ wiem, że Owsiak również spotykał się z krytyką i to jest właśnie coś takiego, że ludzie podchodzą do pomagania właśnie w dziwny sposób. Tylko pamiętajmy, że Bill Gates wydaje swoje pieniądze. I taka jest prawda. Także, ale dziwne jest dla mnie to, że cały czas stara się mu umniejszać dorobek fundacji i zarzuca mu się dalej chciwość i od jak gdyby że nie chce płacić podatków i z tego względu właśnie założył fundację. Słuchajcie, jest to kompletna bzdura, ponieważ jeżeli porównacie dochody, przychody i tego typu rzeczy, to jest to kompletna, zupełna bzdura. Nie ma w tym żadnej logiki, że Bill Gates po prostu zaprzestał działania w Microsoftie i żeby zarobić więcej pieniędzy, zajął się fundacją. Jest to kompletna bzdura, słuchajcie. A więc kolejne, Bill Gates chce zarobić biliony na szczepionce i dlatego właśnie wprowadził wirus. No cóż. A więc człowiek mógł sobie spokojnie siedzieć w firmie, produkować, zajmować się w Microsoftie komputerami i softwarem bez żadnego problemu, zarabiać kupę pieniędzy, ale przeniósł się do fundacji i wypuszcza szczepionkę po to, żeby zarobić dużo pieniędzy, ponieważ jest cały czas żądny pieniędzy. Słuchajcie, to jest bzdura, kompletna bzdura. Mówi się również o wszczepianiu GPS-u. Słuchajcie, okej, przypomina mi to film Kochanie, zmniejszyłem nasze dzieci, ale no cóż, troszeczkę, troszeczkę naprawdę jest przyświrowane. No ale może chce zmienić nasze DNA. W sumie, no, całkiem możliwe. Przecież jakby nie było, pochodzi prawdopodobnie od Lucyfera i to wszystko, te właśnie szczepionki mają być znakiem antychrysta. No cóż, jeżeli chodzi o to, to nie za bardzo o to odpowiada przepowiedni, nie wspominając, że jeszcze inne warunki nie zostały spełnione. Dodatkowe dowody, które mają niby pokazywać, że Bill Gates jest właśnie winny temu wszystkiemu, dużo związanego z COVID-em, to jest właśnie to, że właśnie współpracuje z firmami farmaceutycznymi poprzez finansowanie badań. No i widzicie, no to jest właśnie kolejny problem, że brak wiary w dobre intencje Gatesa. Ludziom jest łatwiej uwierzyć w to, że to, co robi, to robi to właśnie z takich pobudek, że chce nas wszystkich wykończyć albo po prostu zarobić pieniądze, a nie dlatego, że po prostu chce zostawić po sobie jakąś dobrą spuściznę. Dodatkowo właśnie zarzuca się to, że ma bardzo bliskie kontakty z Światową Organizacją Zdrowia. I wszystko opiera się na tym, że jego fundacja nie tylko dofinansowuje właśnie WHO, fundacja prowadzi osobne programy dotyczące poprawy jakości życia i zdrowia. Wielu autorów teorii spiskowych nie da się omamić, nikt nie wydaje bilionów dolarów bezinteresownie. I słuchajcie, Właśnie to jest kolejne to. Ja przeczytałem bardzo dużo o Gatesie, przeczytałem jego książkę i jednak nie wiem, to co widzę, to co mi się wydaje, to jest to, że jednak ten człowiek jest niedoceniany. Projekt ID 2020 jest na przykład bardzo dobrym projektem i jeżeli poczytacie o tym, to naprawdę zauważycie bardzo dobre, bardzo dobre intencje. Możemy zaprzeczać, wzbraniać się, doszukiwać się zła. Prawda wygląda taka, że żyjemy w globalnej wiosce i musimy iść do przodu. Czasami ludzie podejmują kroki, z którymi można się nie zgadzać. Mówiąc szczerze, niektóre pomysły Gatesa są nietrafione. Ale wydaje mi się, że ta cała krytyka na niego jest spowodowana zupełnie czymś innym i jest to wszystko jakieś nagabywane. No dobrze, co do wypowiedzi z 2010 o planie na pozbycie się 3 bilionów ludzi, no cóż, dotarłem do źródła. Film wideo oglądany miliony razy w mediach społecznościowych przypisuje Gatesowi cytat o sterylizacji i kontroli populacji. Klip pokazuje mężczyznę mówiącego: według Billa Gatesa co najmniej 3 miliardy ludzi musi umrzeć. W klipie dr Robert O'Young rzekomo cytuje Gatesa. Wiele razy obiecywał, że upowszechni nagranie, na które się powołuje. Do tej pory jednak tego nie zrobił. Gates przemawiał na konferencji w 2010 roku i było to wielokrotnie wyrywane z kontekstu to, co powiedział na temat redukcji emisji CO2. Cytuję. Musimy pamiętać o wzroście populacji. Dzisiejszy świat ma 6,8 miliarda ludzi. W tym tempie za 20 lat zbliżymy się do około 9 miliardów. Teraz, jeśli wykonamy naprawdę świetną robotę w zakresie nowych szczepionek, opieki zdrowotnej, usługi w zakresie zdrowia reprodukcyjnego, moglibyśmy obniżyć przyrost naturalny o około 10 lub 15%. Ale tam widzimy wzrost o około 1,3 miliarda. Słuchajcie, to jednak istnieje różnica pomiędzy ludzie muszą umrzeć, a spowolnijmy liczbę narodzin. No cóż, a teraz wybuchowa wiadomość o tym, że Bill Gates jest największym właścicielem ziemskim w Stanach. No cóż, sprawdziłem tą listę, okazało się, że nie ma na niej Billa Gatesa. A trochę poszperałem i okazało się, że rzeczywiście Cascade Investment, firma zarządzająca Inwestycjami Gatesa zakupiła 242 tysiące akrów. To jest prawda. Jednak najwięksi właściciele prywatni mają po ponad 2 miliony i Bill Gates nie znajduje się nawet w pierwszej setce. W ten sposób Bill Gates po raz kolejny został pokazany w nieciekawym świetle i do tego jeszcze podali te transakcje jako tajne operacje, co zupełnie nie jest prawdą, ponieważ można do nich dojść i ja do nich doszedłem, także nie jest to w ogóle tajne. W artykule Guardiana był również wprowadzone nazwisko oszusta Bernie Ebbersa i to dało tak samo właśnie do myślenia ludziom i w ten sposób bardzo często Billa Gatesa ukazuje się w takim bardzo nieciekawym świetle. No cóż, a jeżeli chodzi o projekt przyciemnienia słońca, <laughs> moi drodzy, został wstrzymany. Naukowcy przyznali się, że nie są w stanie przewidzieć do końca wyniku eksperymentu. Czy czyni to jednak z Gatesa potwora? <laughs> Nie działał potajemnie, nie było żadnej tajemnicy. Jednak wierzył po prostu w to, że można było rozwiązać nasze problemy przy użyciu technologii. Prawda jest taka, że sposób, w jaki nam się przedstawia projekty, które są sponsorowane przez bilionera, jest nie tylko wybiórczy, ale to towarzyszy również temu bardzo często sensacyjna narracja.